Siemanko, witam. Pozostało mi ostatnie cięcie w karoserii Wolwiny, czyli do naprawy ten element nad tylną klapą, kawałeczek rantu. No i tutaj przy mocowaniu zawiasy. Myślałem, że tu jest zdrowe, ale widzę, zawiasa była przykręcona, ale teraz widzę, że tu są za głębokie wżery i są dziury na wylot, więc ten kawałeczek też tak samo będę musiał tutaj wyreperować. Druga strona jest akurat dobra, tylko tutaj jakieś są, no nie wiem, to wygląda na fabryczne niedoróbki. Jakby na rancie coś było za dużo przeszlifowane. O, tu jest w tym miejscu spaw, więc coś tu było za dużo przeszlifowane i tak samo tutaj. Ale tu nic nie będę wycinał, tylko po prostu no, zaspawam te otwory, które są. No i to będzie już ostatnia część przy tej karoserii. Pozostanie tylko porobić drzwi i auto może odjeżdżać. No i wchodzi następny pacjent. Żeby nie marnować czasu, jak mi epoksyd wysycha. Reparaturka już dorobiona tego. Żeby nie marnować czasu, wziąłem się za rozbiórkę tych drzwi, które przyjechały. No i tutaj musiałem zrobić takie porównanie oryginalnych drzwi i drzwi, które przyjechały, ale z modelu już poliftowego, bo miały te listewki już nie były chromowane, tylko były czarne. To jest jakaś wersja już późniejsza, tak samo te listwy na tym. Tutaj akurat nie było tej listwy, ale te listwy już nie są chromowane, tylko chrom z jakimś plastikiem jest. I czym się różnią? Różnią się tylko jednym. Mają przygotowany, tu jest zaślepka gumowa, przygotowane miejsce pod przelotkę do przewodów, a reszta wszystko na tych drzwiach jest to samo. Przednie drzwi akurat różnią się, mają tutaj inną wytłoczkę do, no tu wchodzi ten skobelek od ryglowania drzwi od wewnątrz i któryś z tych otworów jest w innym kształcie, ale akurat drzwi przednie mam, to jest z modelu przedliftowego po szybach, które zdemontowałem. Wychodzi, że rocznik siedemdziesiąt cztery. Z rocznika siedemdziesiątego czwartego tam te drzwi pochodzą.
No i co zauważyłem jeszcze, że to Volvo, które robię akurat, czyli to pomarańczowe, które było, no musiało mieć jakiś kurde feler fabryczny, że wszędzie ta farba się tak łuszczyła. Ona wszędzie płatami odchodzi sobie. A na tych drzwiach, czy na tych tak samo sprzed liftu, nic takiego się nie dzieje, więc, więc to jest bardzo dziwne. Gdzieś fabryka musiała popełnić prawdopodobnie jakiś błąd. Coś było nie tak i dlatego z tej karoserii tak ta farba schodziła. I teraz co do drzwi, no akurat ja nie podejmuję decyzji, ale to już z właścicielem muszę przedyskutować. Moim zdaniem najlepiej by było, bo tu akurat te drzwi na szczęście mają mocowanie uszczelki zdrowe. To korytko jest tutaj już troszeczkę naruszone, ale najlepiej to by było zdjąć całe poszycie, poodginać cały rant i poszycie jest tutaj do poszycie jest tutaj tylko do tego miejsca, więc całe to najlepiej by było zdjąć. Tutaj Niemiec płakał, jak naprawiał. Ładnie łateczka wstawiona. I każde jedne drzwi dobrze by było podginać całe te ranty, zdjąć poszycie, poczyścić to, zabezpieczyć epoksydem, złożyć. Przed zaklepaniem oczywiście w to miejsce przylać epoksydu i wtedy by była pewność, że to już nie będzie rdzewieć. Ja tu widzę, są zgrzewki, a nie wiem jak na tych starych. Też są zgrzewy. Aha, jeszcze różni się tym, że tutaj jest taki śmieszny plastikowy ogranicznik, żeby się drzwi tylne nie otwierały za daleko, a w tych nowszych tego ogranicznika nie było. Ale to nie problem, żeby to zrobić, bo wystarczy zrobić dwa otwory na mocowanie, bo to taki plastik jest. Gdzieś go miałem.
No, taki sobie dziwny plastik przychodzi, który jest przykręcony w ten sposób i się drzwi otworzy on do pewnego momentu, a potem się za, zaczepia tutaj o rant na słupku. Dobra, to by było na tyle tego vloga. Tu zresztą też widać te drzwi oryginalne od tego Volvo. Już też były naprawiane kitem. Tak było na rancie przerdzewiałe, ładnie widać, jak się powyciskał. Ale, ale się trzymało. Zgniło wyżej. Po prostu ktoś przeszpachlował tylko pod, pod tą listewkę, bo tutaj przychodzi listewka chromowana. Nie zdejmował jej, tylko dołożył kitu i no i rdza nie wyszła. Nie wiadomo, kiedy to było zrobione, jak dawno temu. Ale się trzymało. No i tutaj cała ta ramka jest połamana. Aha, w tych, w tych przednich drzwiach, które do mnie dojechały, jest też taki mankament. Gdzieś tutaj, gdzieś tutaj jest uchwyt. Aha, tutaj jest, w tym miejscu jest uchwyt do zamykania drzwi i prawdopodobnie przy zamykaniu idą za duże przeciążenia i tu sobie pękły drzwi, to poszycie wewnętrzne, i tu puściło na zgrzewie. I tak samo, tak samo jest na tamtych przednich drzwiach. Też tak samo jest pęknięcie tutaj i na tym spawku, bo to nie jest zgrzew, tylko to jest spaw migomatem zrobiony, więc trzeba będzie to poprawić. I tak myślę, że prawdopodobnie na wierce otworki zrobię taki kątowniczek i od tyłu go tutaj podłożę, żeby tu było wzmocnione, żeby to tak nie ciągło, bo żadnego tutaj innego rozwiązania nie widzę. No a tak poza tym to wszystko jest to samo. Aha, no i różnią się, że te przedliftowe mają tutaj spawik migomatem zrobiony, a te poliftowe tu jest zgrzew. W tym miejscu i w tym miejscu. No i jeszcze jedna rzecz. Narożniki. Te narożniki są ścięte bodajże na czterdzieści pięć stopni, a tutaj są na ostro, ale to też nie ma znaczenia, bo tutaj przychodzi ta listwa chromowana, także to zakrywa i tego w ogóle nie widać. Dobra, to by było na tyle. Jak ktoś chętny zagłosować, oddać głos na mnie, to podepnę link pod filmem. Można mnie tam wesprzeć. Dzięki, pozdrawiam.